Siemanko, dzisiaj mam dla was fajny build, który myślę i nie boję się tego powiedzieć, będzie zamiennikiem Sparka 01. Słuchajcie, kombinowaliśmy nad tym moim salvo, freezing salvo buildem, 4 sztuki. Im dalej w las, tym bardziej on odstawał, choć dalej jest bardzo, bardzo mocny i używam go na bossach, żeby nakładać szoka, żeby permafreezować. Dużo by gadać, później o tym będzie więcej. Najmocniejszą stroną tego buildu jest kasowanie hordy mobów, bo forkujemy, odbijamy, chainujemy i jeszcze chainujemy od terenu nasze wszystkie pociski. Dodatkowo wymyśliłem sobie cały kombos z Tornado Shotem, który pomnaża nasze pociski do ilości jakichś horrendalnych, bo kiedy mamy dużo Frenzy Charge'ów, a stakujemy Frenzy Charge i wysadzamy je barrage'em, mamy pocisków w piku chyba 66. Zapraszam was na build, zapraszam was na proces i miłego oglądania. Łapka w górę mile widziana, subuj, żeby nie przegapić materiałów w przyszłości. Jeszcze żeby wam uświadomić absurd, tutaj był mój wcześniejszy łuk i na nim mam 90 DPS-u z takim dobrym łukiem. Średnim, takim 400 DPS-u będziecie mieli już 320k, a z takim naprawdę dojebanym łukiem będziecie mieli 700k DPS-a. Drzewko, dokładnie tak jak wam pokazałem, żeby nie było. Także sufit jest wysoko, można tutaj skalować, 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 a tu jest tylko i wyłącznie podmieniony łuk. Witam was serdecznie, słuchajcie, dzisiaj robimy odcinek z mojej Deadeyki, którą mam już całkiem na niezłym poziomie, całkiem nieźle rozwiniętą. Oczywiście jest to postać z SSF-a, czyli Solo Self Fauna, czyli z trybu single player, w którym gram tylko tym, co znajdę na ziemi, więc niestety większość skilli mam jeszcze na trzech socketach, słownie jednego mamy na czterech socketach na chwilę obecną, ale chcę pokazać wam, że ten build sobie naprawdę radzi, nawet z tak niską inwestycją. Poczekajcie, tylko wyłączę skiny petów, żeby was tutaj nic nie rozpraszało. Dobrze, jesteśmy. Słuchajcie, na czym polega build, jak on wygląda i do czego dążymy. Zacznijmy od itemów, które mam na tej postaci, żebyście zobaczyli, jak niski wkład jest wymagany, żeby przyjemnie i sprawnie czyścić tier 15 map. I to czymś innym niż Lightning Amazonką. Słuchajcie, lecimy tak. Łuk, jak widzicie, jest tragiczny. Twin Bow nie jest wymagany w tym buildzie, jest fajnie, gdy go zdobędziecie, bo macie dodatkową strzałę po prostu, która się będzie forkować, odbijać i jeszcze bardziej zwielokrotniać, do czego przejdziemy zaraz. Ale tak naprawdę każdy łuk z dużym phys damage'em, z dobrym attack rate'em, attack speedem i z crit hit chance'em oraz damage'em jako bonus, fenomenalna sprawa. Ten łuk jest naprawdę średni, jest do zmiany, nie ma on zbyt wiele damage'a, bo ile on ma od 100 do 160 to jest powiedzmy na pół, to jest 130 razy 1,20, no on ma coś koło 150, 160 pewnie PDPS-a, ma to jest bardzo malutko, łuki mogą sięgać nawet 700 z tego co wiem, więc taki łuk 400 myślę, że dałby wam tutaj moc już naprawdę na pograniczu horrendalnej ilości obrażeń, zresztą POB mi pokazuje na dobrym łuku około 800k na chwilę obecną. Ringi. Szukamy jakiegoś lightning damage'a, cold damage'a, jakiegokolwiek damage'a, flat damage'a, rarity, resy, życie, Mile widziane. No i oczywiście statystyki, jeżeli będzie nam czegoś brakowało. Klata, tu jest mały plot twist, bo jeżeli macie naszyjnik, no ja mam denny, najlepiej szukamy naszyjnika z plus 3 do proży, Increased Energy Shield, na przykład Maximum Life, jedno z tych dwóch, staty, resy, coś takiego. I ważne jest, żeby naszyjnik miał chociaż trochę spirita, taka 15 spirita byłaby w dechę, zaraz wam powiem dlaczego. Również klata jest wymagana, żeby miała spirita, bo na tym buildzie w takim idealnym stanie potrzebujemy 150 spirita. I zaraz wam powiem dlaczego, ale na chwilę obecną wygląda to tak, więc klata, Evasion Rating, Energy Shield, hełm jest do zmiany, ogólnie całego setu szukacie pod Energy Shield, Evasion Rating, dużą ilość, no i oczywiście resy, życie oraz statystyki, tyle, jakby nic więcej tu nie jest niepotrzebne, więc te itemy są jakie są, bo mówię, gram na solo self-foundzie, więc nie są one wybitne. Kołczan naprawdę ok, jeżeli kołczan zamiast na przykład tego life per enemy killed miałby plus 2, byłby praktycznie idealny, więc szukamy attack speeda, flat damage'ów, damage with bow skills, increased crit hit chance for attacks, crit hit damage for attacks i najlepiej jeszcze mieć projectile speed. Do tego są takie kołczany bardzo fajne, pokażę wam od razu i na tym buildzie się sprawdzą niesamowicie. Gdzie ja je mam? TO. Volant Quivery, one mają arrow speeda w sobie do 30%, a te 30% arrow speeda dodaje wam de facto też damage. Dobra, przejdźmy teraz do skilli, bo to jest bardzo ważne. Ice Shot. Ja gram Primal Armament Martial Tempo, polecam jak najbardziej. I te dwa kluczowe supporty, Ricochet oraz Fork. Dlaczego? Bo jak widzicie, teraz się nic nie dzieje za bardzo, nie? Ale te pociski, po tym jak przejdą przez potwora, rozdzielają się na kilka jeszcze mniejszych shardów i te shardy mają szansę, że sforkują, zrykoszetują i odbiją się od terenu. A poza terenem jeszcze gramy skilla, którym jest Tornado Shot, totalny game changer. Znaleźliśmy to wczoraj na live, bo kombinowałem, jak zamienić sobie Glacial Lance pod bossy, bo Glacial Lance moim zdaniem jest za mocny, pewnie też zostanie znerfiony, więc mówię, nie będę grał tym co wszyscy, wywalamy to. Weszli mi ludzie na ambicje na streamie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, fajnie, żeśmy do tego dotarli. Szukałem skilli, które mogę skonwertować na loot, albo którymi mogę zwielokrotnić damage z mojego Ice Shota, prawda? Więc wymyśliłem sobie Tornado Shot z Font of Rage, Overabundance, to jest piękna, piękna supportowa umiejętność. Ja jej używałem wcześniej do totemów, używałem jej wcześniej do Dark Effigy na Chaos Witchce, na liczce. I mówię, ciekawe, czy można Overabundance zwiększyć sobie ilość tornad. Okazało się, że można jak najbardziej. Mamy dwa tornada dzięki temu. I te tornada generują nam jeszcze Rage'a, co sprawia, że mamy więcej i więcej damage'a za darmo praktycznie przez to, że sobie przy nich jesteśmy. I teraz zobaczcie, gramy Font of Rage, Overabundance i Soul Thief, żeby wykradać sobie, liczować manę, co sprawia, że praktycznie mamy cały czas sustain many. Tylko że po co nam są te Tornado Shoty? Uważajcie, jak rzucimy Tornado Shota i strzelimy do środka Ice Shotem, to on się odbija, a przez to, że jeszcze forkujemy te pociski i Chainujemy od mobów, to one się chainują od tych tornad i rozpierdzielają się na kilkadziesiąt pocisków. Dodatkowo stakujemy Frenzy Charge, które wysadzamy na chwilę obecną Barrage, co sprawia, że im więcej mamy Frenzy Charge'ów, tym Barrage dopakuje nam więcej pocisków. I zobaczycie zaraz na mapie, jak karabin maszynowy wręcz z naszych łap będzie trzaskał tymi pociskami. Dobrze, lecimy dalej. Nie rezygnuję z Freezing Salvo, genialny skill. Gram Freezing Salvo 1 z Conc Effectem, Acceleration i Cold Infusion. Mój main damage, main DPS na bossy, nie żartuję. On zamraża, on robi ogromny damage, na to nie patrzcie, bo to robi 9K. Per use jest 5K, ale pocisków leci 12, plus jeszcze te forkujące, plus te, które mamy od siebie. Ogromny damage to robi. Dalej mamy drugi Freezing Salvo, Lightning Infusion, Volt i Charge Shots. Żeby nakładać na moby oczywiście Shocka, czasem nawet Electrocuta, to nam pomaga w skalowaniu damage'a, o tym powiem później. Raw Amounta gramy z Loyalty, Meat Shield i Last Gaspem. Combat Frenzy, nasz główny generator Frenzy Charge'ów, gramy go z Profusion na szansę na dodatkową charge i Kanibalizm, żeby mieć większy po prostu sustain. Herald of Ice, Long Shot, Clarity, Magnified Effect, na chwilę obecną coś takiego. To jest tylko dodateczek po to, żebyśmy mieli dodatkowy damage z pasywnego drzewka, zaraz wam o tym powiem. Sniper's Mark, kolejny generator Frenzy Charge'ów, na bossy super, bo zwiększamy sobie critical damage bonus na nie. Persistence, Inspiration i Single Out. Mniej many kosztuje, dłużej trwa i jeszcze breakujemy armor za 10% naszego phys damage'a. No i Barrage oczywiście, Perpetual Charge. Mamy 35% szans, że normalnie się zaliczy do combo, ale nie zeżre nam naszych charge'ów. Gramy twofold, mamy 20% szans, że podwoi nam ilość charge'y, czyli na przykład zamiast 5 policzymy, że mamy 10, zamiast 7 policzyć, że mamy 14 i tak dalej, i tak dalej. No i Premeditation dodaje nam po prostu damage do kolejnego wystrzału. Tyle, cały build. Teraz tak, pasywne drzewko umiejętności. Oczywiście wszystko będziecie mieli w opisie, pewnie do poe Ninja dam link. Gramy tak, Gathering Winds, Tailwind, piękna sprawa, zobaczcie, mamy 0 stacków Tailwinda, za każdy atak dostajemy Tailwinda. Tailwind daje nam 150% naszego evasion ratingu, daje nam 10% movement speeda i daje nam 30% skill speeda aż. I dopóki nie dostaniemy hita, mamy uptime tego cały, cały czas. Fenomenalna sprawa, więc to chcemy grać. Kolejnym jest oczywiście Point Blank, gramy na dystans, im dalej od nas są, tym więcej damage'a zadajemy i gramy Endless Munitions na trzeci proj. W moim przypadku, jeżeli mielibyśmy inny łuk niż Twin Bow, mielibyśmy dwa proje, co i tak się będzie bardzo dobrze skalowało, dlatego mówię, że Twin Bow nie jest tutaj wymagany. Później będziemy szli w Avidity, żeby mieć większy generator Frenzy Charge'ów i jak zyskamy Avidity z czwartej ascendencji i będziemy mieć 150 Spirita, to moim zdaniem wywalamy Barrage i bierzemy skilla, którym jest, już wam mówię co, Charge Infusion, bo Charge Infusion za każdego Frenzy Charge'a będzie nam dawał skill speeda i na 20 poziomie Charge Infusion daje nam chyba 12% skill speeda, więc na full buildzie będziemy mieć docelowo około 7 Frenzy Charge'ów, co daje nam skill speeda ponad 100%, więc będziemy pruć tym jak wariaci. Do tego dążymy, żeby zamiast Barrage'a mieć cały czas uptime Frenzy Charge'ów i napierdzielać po prostu jeb, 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 jeb w te tornada, nie? Tak chcemy zyskać. Na chwilę obecną jeszcze nie możemy tego mieć. Dobra, i lecimy tak. Projectile Damage, Honed Instincts, lecimy Vile Wounds, bo cały czas są zamrożeni, tędy, tędy. Oczywiście Cat-like Agility, Blur, Movement Speed, Defy. Tutaj idziemy po Primal Sundering, idziemy do góry po Preemptive Strike, lecimy do dołu po Cooked, dołem, żeby mieć więcej crit hit chance'a. Tu bierzemy sobie Escape Velocity, idziemy sobie górą, Elemental Damage, Harness the Elements, za każdy Elemental Ailment na mobie dostajemy więcej damage'a, dlatego między innymi gramy tutaj Freezing Salvo właśnie z Lightning Infusion, bardzo polecam. Lecimy dalej, Freeze Build-upy, Cold Peny, fenomenalna, wspaniała notka, idziemy dalej, dalej, dalej. Tu oczywiście bierzemy sobie Catalysis, bierzemy sobie Death from Afar, bo gramy na dystans, bierzemy sobie Maiming Strike, idziemy tu. Skill Speed i Acceleration, idziemy teraz tutaj, bardzo ważne drzewko, nie bierzemy cię nigdy Pierce the Heart. Nie chcecie piercować, bo jak piercujecie, to nie działa wam fork. Patrzcie, fork. Projectiles that fork split into two the first time they hit an enemy and do not pierce it. Nie chcecie piercować, pierce jest waszym wrogiem, po prostu, więc nie bierzemy tego. Za to bierzemy snajpera, im dalej są od nas moby, tym więcej mamy crit hit chance'a. Bierzemy sobie Feathered Fletching, żeby projectile speed applyował się do damage with bows. Dlatego mówię, że ten kołczan właśnie na proj speedy, na arrow speedy będzie tutaj genialny, bo on dodatkowo dodaje wam jeszcze, jeszcze więcej obrażeń. Dobrze, potem idziemy do góry oczywiście. Coming Calamity bierzemy, żeby mieć 50% więcej damage'a od Colda w momencie, kiedy używamy Herald of Ice'a. Zobaczcie, cyk, 14 z hakiem, pyk, 16 z hakiem, więc polecam. Do góry, plus 2 Frenzy Charge, klasyk, całe drzewko odkryta, Heartbreaking, Heartstopping, Stuck Through. Lecimy do góry, oczywiście Throat Seeker, lecimy do góry, do góry, do góry i lecimy sobie tutaj True Strike, For the Jaguar i Deadly Force. I teraz słuchajcie, kombinowałem jeszcze, żeby tutaj pójść tędy, tutaj, pod to, żeby mieć dodatkowy proj po forkowaniu i jeszcze 20% szansu na Chain from Terrain. Bardzo dobrze się to sprawdzało w clearze, ale z tym mam po prostu dużo, dużo większy damage na aktualnym itemie po prostu, bo ten łuk jest beznadziejny, umówmy się, nie? Więc tak to wygląda, całe drzewko, wszystko macie w opisie, więc nie panikujcie. Jewele tragedia, no ja mam tragiczne, szukajcie elemental damage, crit hit chance, crit damage, damage against rare and bosses, takie tam rzeczy. Fenomenalna sprawa. I tyle. No i gramy tak, żeby mieć około zawsze 200 dexa, 100 inta na oko na koniec gry. No i tam siły, tak żebyście mogli nosić itemy. Tyle. Pokażę wam teraz, jak wygląda mapping. Weźmy sobie jakąś T14 na przykład na testa. Od razu z bossem, zajebiście, DK, lecimy. No ja powiem tak. Wszystko się sprowadza do tego, że mam dalej dziadowy łuk. Jeżeli byłby łuk dużo lepszy, dużo szybciej byśmy to clearowali. Ale to jest T14 i zaraz zobaczcie, jak wygląda clear.
Rzucacie tornado, strzelacie w te tornado, biegniecie dalej. Jeżeli wejdzie crit, jest genialnie, mamy razy 6 już damage z crita, natomiast crit hit chance mam tylko 17%, no bo jeszcze nie mam itemów, nie? Tak jak mówię, no jest pod tym względem lipa. Przez to, że mamy ROE, jesteśmy niesamowicie szybcy, niesamowicie sprawni. Co chcę przez to powiedzieć? Sufit tego buildu jest naprawdę, naprawdę wysoko. Walimy do wszystkiego z dystansu i tak. Te tornada same z siebie prokują damage, odbijają się od wszystkiego. Te pociski potem odbijają się od terenu i chainują się do mobów. Więc nic, tylko naprawdę <laughs> bawić się i czerpać z tego buildu. Co więcej, o tym Tornado Shocie zrobię jeszcze chyba osobny film, bo jak gracie Lightning Roda, to tym Tornado Shotem teraz z Overabundance możecie sobie prokować bardzo szybko Lightning Roda, bo wręcz po 3 do 6 do 9 czasami się prokuje Lightning Rodów per hit. Więc dorzucacie sobie Lightning Rody, dorzucacie sobie jednego Tornado Shota, walicie w niego i damage, jaki się kręci na bossach, jest po prostu kosmiczny. Wszystko to jest kwestia itemizacji. Mówię, jakbym miał troszkę lepszy łuk, to by naprawdę, naprawdę dużo, dużo lepiej pękało, ale wiem, że ludzie już sobie tym buildem pogrywają na tradzie i naprawdę, naprawdę sobie chwalą, moi widzowie, więc zajebiście. No i teraz wam pokażę jeszcze, czym Barrage tutaj jest i co robi Barrage, jeżeli go użyjemy w grupce mobów. Załóżmy, że tutaj rzucam tornado, Barrage. Dokładnie tak to wygląda. Jak mamy ciasne pomieszczenie, to wszystkie te pociski odbijają się jeszcze po kilka razy, więc to jest... Tak szczerze, to z dobrym łukiem to jest nowy Spark, moim zdaniem. Serio, nie przesadzam, z dobrym łukiem to jest nowy Spark. Jeżeli wykręcę tu więcej phys damage'a, dokręcimy sobie tam do powiedzmy 30-40 kadepsa, to będzie imo nowy Spark. Rzucasz tornado shota, dorzucasz barrage i wszystko sobie spływa bez najmniejszego problemu. Jak na to, jaką ja mam broń, to naprawdę, naprawdę jestem zadowolony z tego, cośmy tu osiągnęli, więc kwestia znalezienia lepszego łuku i na pewno będę update'ował ten build. Ogólnie co chcę jeszcze zrobić? Albo pójdziemy tutaj w Savagery po kolejnego Frenzy Charge'a, albo weźmiemy sobie w Master Fletching, pójdziemy do góry, weźmiemy sobie Wrapped Quiver, żeby mieć większe bonusy z Quiverów, albo chwycimy sobie właśnie tutaj Wrapped Quiver i weźmiemy sobie Split Shota i Trick Shota, żeby mieć więcej tych odbić. Zobaczymy jeszcze, tu jest opcja na więcej Cold Pena, tu jest opcja na Chill Magnitude, jak będziemy chcieli grać, nie wiem, Cast on Freeza, tutaj mamy Dynamis po drodze, jak będziemy chcieli mieć więcej Energy Shielda, gramy full Evasion Rating, mamy, zobaczcie, plus 1 Energy Shield za każde 12 Evasion Rating na klacie, tu jest Rezonans, jeżeli byśmy chcieli na przykład grać w przyszłości ten Charge Infusion i konwertować na przykład Frenzy Charge na Power Charge, no to mamy do rezonansa dosłownie dwa punkciki. To nam zamienia konwertowanie czy gainowanie Frenzy Charge'ów na Power Charge, a przy Charge Infusion każda Power Charge daje nam aż chyba 20% critical hit chance'a, więc od groma. Więc mówię, opcji jest kilka, będę się babrał, na pewno wrócę do was z najlepszą opcją możliwą w tym buildzie. Sufit jest ogromny, cieszę się, żeśmy to wykombinowali i co? Chyba tyle, nie będę was trzymał dłużej. Pokazu tu nie ma co dłuższego robić, zapraszam was do testowania tego buildu. Radzi sobie pięknie, jak tylko będziecie mieli ciut lepszy łuk, to nic, tylko się bawić, grać i enjoyować. No i tyle, wyczyszczone. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Proszę bardzo. Do następnego odcinka już niebawem. Cześć!